A ile masz subów?
240. Ale założyłem nowy kanał z kolegą.
A ile masz subów?
Jezu, na moim kanale, tylko moim mam 240, a na tym mojego i kolegi mam 13, ale dopiero wczoraj założyliśmy ten mojej kolegi.
Mm.
Nie, tak czy tak słabo, mam 3000.
Ta ty 3000, no.
No. No ma 3000.
To podaj kanał.
Dobra.
No Nikodem, weź podaj kanał później.
JD.
JD?
Tak. Okej.
Co? Mamo, wołałaś mnie? Witam dwie osoby. Witam, witam, witam. Myślałem, że mamie możesz zagrać. Witam, witam. Myślałem, że mamie możesz zagrać. Halo? Idę sobie dać moda, czekajcie. Czekajcie, idę dać sobie moda. A kogo kanał chcesz znać? A kogo? Nie wiem, jakiegoś typa. Witam, witam, czat trzy osoby. Kogo kanał chcesz znać? A kogo? Nie wiem, jakiegoś typa. Dobra, dałem sobie moda. Dobra, dałem sobie moda. Siostra do mnie weź się ogarnij. Siostra do mnie weź się ogarnij. Śmianko, polskie śmianko, kompot, mondla, klap, kompot glawny, kompot, mondla, klapus, kla. Jak chcesz zagrać, to subik, łapa w górę i do mnie dołącz, skr, pr. Dołącz do mnie, ej, ej, mordo, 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 skr, skr, pr, ej, dołącz do mnie, miło, gamers, ej, ej, jak chcesz zagrać, pr, skr, skr, ej, ej. Lecimy, lecimy. Grasz R, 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 ze mną? Kiedy miło przyjdzie cię spędzić czas. Mogłem tym typom powiedzieć, że mam 1 000 000 subów. Już CDC Vanish. I bym powiedział, wpisz CDC Vanish. Wow, wow. Hej, ho.
5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 9. Podam ci kanały typów, tych typów. Ten Piotr z Polski 3 ma kanał na YouTube Piotr z Polski 3, a Wejsniku ma kanał Schadow. A ile oni mają subów? A ten X Schadow X, to ja nie zrobię tego, bo to jakieś znaczki są. Ktoś mnie zaprasza. Widny YouTuber. Poczekajcie. O kurde, widny mnie zaprosił. O kurde. Matem, fucking matem. Kiedy wysłać spędzić miło czas. Dobra. Witam czat, witam, witam na strumyku. Witam trzy osoby. Każdy czat zostawia łapę w górę i suba. Sub bez tak jak pies bez gonu. Schadow około 20, a Piotr około 10. <laughs> Ale bociki. Ale bociki, ho, ho, ho. Boty, boty. Ale bociki, o, za 20 minut program. No chłopie, 20 minut. Czemu 20 minut? Gra, gra, gra. Witam 98 osób. XD. Witam aż 580 osób. Aż witam aż 7 milionów 80 600 nieskończoność osób. Co jest? Co jest milion osób na live'ie? XD. Ten fejsniku i ty. Bo mój brat gra. To powiedz, że on pogra potem, a ty teraz. Wytyfy milion osób. Nie no, żartuję przecież. I forever trend. It's somebody every trend. Ursa, Ursa, efekt. Czatek, ktoś chce grafikę, baner czy coś tam, to piszcie do mnie. To ja zrobię. O, M, A, P, mich, ram, M, M. Cicho, poczekajcie. Czekajcie ze dwóch. Jedzie na nockę, jedzie, a gdzie jedzie na nockę? Napisz, a ja mam na chwilę ze dwóch.
Spoko, spoko. Do pracki jedzie pyk, pyk, pyk. Ale ja nie wiem, czy będę miał streama tak długo, bo... Opa, a, p, o. Czat, ej, skonstruowałem dla was piosenkę, dobra? Zaśpiewam wam, dobra? Dobra, uwaga, lecimy. Elo, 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 co tam u ciebie, mordo, mordo, elo, elo, do pracy jadę na nockę, prskr, jadę, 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 jadę i nagle jestem w rowie, leżę w rowie, leżę w rowie. Zabierz mnie do gwiazd. One, two, one, two, three, one. Dobra, starczy tego śpiewania. Nie śpiewaj, bo dostaniesz prawa autorskie. Ale ja śpiewam swoją piosenkę. Alo, alo, alo. Ja umiem beatboxować. Mam 2 litry, 2,5, niedługo walnę w stół. XD. O pani, pozostań spędaj. Cały świat. Trzeba to co pokazać wam, jak gra największy prost w Polsce? To patrzcie. Jemy na powrót do pseusłowości. Czat, taka zniżka dzisiaj. To mi wyślę emotkę za to, za dwie, za 5 to albo tylko ja oglądam live'a, no wiem. Albo ktoś mi wyśle coś za 300, to ma moderatora. Na tamtym kanale na Radek to trzeba wysłać za 500 coś, albo być aktywnym. Tak samo tutaj miło. Ty też niedługo moda dostaniesz tu.
Gdzie twój brat pracuje? Gdzie twój brat pracuje? Miłosz. Gdzie twój brat pracuje? Miło. Masz Miłosz na imię, nie? No to będę mówił na ciebie Miłosz. Też mam chyba nadal przegłos. No to kurde. Chłopie. To nie będziesz miał gadać i gadać, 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 gadać. Gadać, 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 gadać. Ej, wszystko okej z live'em, jest miło? Tele, coś tam. O pani. Tu rozwalam wszystkich teraz. W Oleśnicy jeździ wózkiem widłowym? Aha. Wszystko okej z live'em, powiesz? Ok, spoko. Czat, wiecie jak to zrobić ciężko to? Kombat. Tak. Tak, tak. Kombat, tak. Patrzcie, wiecie czat, jak to jest ciężko zrobić? Pła, pła, pła. Pła. Pła, pła. Pła. Czekaj, zaraz wam pokażę. Jak to? Patrzcie, to jest trudno zrobić. Pła, pła, pła. Pła. Aż mnie gardło boli, kurde. Witam dwie osóbki. Szukaj wiertarki. No kurde mać! Dzieciaku! Dobra, no, dobra, weź, pal gumę. Jezus! No się wnerwiłem, no. Się wkurzyłem, bo tu każdy ma aim assista, no a ja nie mam. W ogóle jak ktoś gra w grę Traffic Rider, takie motory tam się jeździ, to polecam tę grę. Polecam, polecam. O pani. O, czat. Miło Gamers, weź zaraz wbij na live, ja zresetuję i dam tytuł strefki z widzami.